Czy wyobrażałeś sobie kiedyś, że sztuczna inteligencja potrafi zrozumieć kod w języku LADR? Dziś pokażę Ci coś, co jeszcze rok temu brzmiało jak science fiction. Stworzyliśmy model ChatGPT wytrenowany na realnych projektach PLC w Tia Portal, który potrafi czytać pliki XML z programu w języku LADR i automatycznie konwertować je na język SCL. Dzięki temu możesz w kilka sekund przekształcić graficzny kod drabinkowy na język tekstowy, np. SCL. Idealny do analizy, komentowania i integracji z narzędziami AI. To ogromna oszczędność czasu dla automatyków, integratorów i inżynierów utrzymania ruchu. Model rozpoznaje struktury bloków, zmienne globalne, a nawet logiczne zależności między sieciami. Potrafi też sam generować opis funkcji i zaproponować refaktoryzację kodu. To przykład, jak AI zmienia sposób pracy w automatyce. Od projektowania po debugowanie. Już nie tylko programujesz PLC, teraz możesz współpracować z AI, które rozumie Twój kod. Jeśli chcesz zobaczyć, jak tworzymy takie modele i używać ich we własnych projektach, zajrzyj na stronę ControlByte, link znajdziesz w komentarzu. Łączymy świat automatyki i sztucznej inteligencji.